Witajcie. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić kilka bylin, które doskonale sprawdzą się w najtrudniejszych miejscach w Waszym ogrodzie. Kilka okrywowych bylin, które sprawdzą się w miejscach cienistych i półcienistych i to na dodatek w tych suchych miejscach, gdzie niewiele rzeczy chciałoby rosnąć. Pragnia syberyjska, inaczej Waldsteinia ternata, to urocza mała bylinka, która doskonale sprawdzi się w najtrudniejszych warunkach w naszym ogrodzie. Jak większość roślin, która pochodzi z lasów, kwitnie ona na przełomie kwietnia i maja pięknymi żółtymi kwiatkami i faktycznie potrafi obsypać się kobiercem żółtych kwiatów. Choć oryginalnie i rośnie ona w lasach trochę bardziej wilgotnych, to mimo wszystko doskonale potrafi się dostosować do trudnych warunków w ogrodzie, czyli do cienia, półcienia i do bardzo suchych warunków pod drzewami. Pragnia syberyjska, jedna z lepszych roślin do terenów zieleni. Ułudka wiosenna, Omphalodes verna, to kolejna niesamowita bylina zadarniająca do najtrudniejszych miejsc w naszym ogrodzie. Jest ona nieprzeciętnie ozdobna wiosną z racji na swoje przepiękne niebieskie kwiaty, które faktycznie widać z daleka i wyróżnia się bardzo w ogrodzie, ponieważ niewiele jest takich bylin o tej porze roku, które tak pięknie kwitną na niebieski kolor. Dodatkowo roślina ta rośnie naprawdę w najtrudniejszych warunkach, w bardzo suchej ziemi. Dodatkowo tworzy dosyć silne rozłogi, dzięki czemu zadarnia powierzchnię, na której rośnie dosyć stosunkowo szybko i nie pozwala się przebijać innym roślinom. No a jak już przekwitnie, to jej dekoracyjną cechą są piękne, jasnozielone liście, które zdobią ogród przez cały sezon. Pachysandra terminalis. Choć nie jest to technicznie bylina, lecz krzewinka, to przez wielu z nas traktowana jest podobnie jako bylina. Główne cechy, które ją wyróżniają, to to, że jest zimozielona, a więc także zimą stanowi ozdobę naszego ogrodu, a jest bardzo mocną, odporną rośliną. Raz zakorzeniona w swoim miejscu, już właściwie z niego się nie wycofa, ale pochłania kolejne przestrzenie. Dodatkowo kwitnie mniej obficie, mało spektakularnie, ale mimo wszystko wiosną, kiedy kwiatów właściwie w ogrodzie nie ma, to piękne białe kwiatki pachysandry też zdobią nasz ogród. Barwinek pospolity, Vinca minor. Czym byłoby to zestawienie najlepszych roślin okrywowych, bylin okrywowych, gdyby byśmy nie wspomnieli o tej roślinie, która zdecydowanie powinna znaleźć się na podium tego zestawienia.
To konkretne nasadzenie ma już 15 lat i doskonale sprawdza się tutaj każdego roku. Bardzo zwarty, silny kobierzec ciemnozielonych, błyszczących liści zarasta całą powierzchnię. Wiosną cieszy nas pięknymi fioletowo-niebieskimi kwiatkami. Dlaczego winka jest tak dobrą rośliną okrywową? Z racji na siłę swojego wzrostu, na charakter wzrostu, na swoje bardzo długie pędy, które bardzo chętnie ukorzeniają się w każdym międzywęźlu, bardzo szybko zarastając powierzchnię i bardzo szybko tworząc zwarty, mocny kobierzec i plątaninę pędów i korzeni, dzięki czemu żadna inna roślina się przez to nie przebije. Dodatkowo trzeba wspomnieć, że jest ona zimozielona, więc także zimą stanowi ładną ozdobę dla naszego ogrodu, bądź też dla terenów zieleni. Nie może być zestawienia roślin lubiących cień i radzących sobie w trudnych warunkach bez geranium macrorrhizum, czyli bodziszka korzeniastego. Numer 1 do najtrudniejszych miejsc w naszym ogrodzie. Nie tylko w ogrodzie, ale też w terenach zieleni. Radzi sobie doskonale w cieniu, półcieniu, czasami również w pełnym słońcu, w całkowitej suszy, na bardziej wilgotnej ściółce. Także potrafi się dostosować do wielu warunków panujących w naszych ogrodach, czy też właśnie w terenach zieleni. Co jeszcze czyni go niesamowitym, to to, w jaki sposób on rozwija się na ziemi. Te rośliny tutaj były posadzone 3 lata temu i można zobaczyć, jak pięknie zadarniły całą tą powierzchnię, gdzieniegdzie siewki drzew mogą się przebijać. Natomiast nazwa macrorrhizum wzięła się od tych grubych korzeni, grubych pędów właściwie, które płożą się po powierzchni ziemi, wypuszczając małe korzonki do samej ziemi. Te korzenie rozwijają się po powierzchni, ale oczywiście w momencie, kiedy mamy jesień, kiedy spadają liście, te liście wpadają między to geranium, tworząc dodatkową warstwę humusu, gdzie te korzenie doskonale sobie radzą i znajdują fantastyczne środowisko. Co jeszcze jest i co jeszcze czyni tę roślinę tak dobrą? No, ilość olejków eterycznych i owłosione liście tak naprawdę, które powodują, że roślina ta tak szybko nie wysycha i opiera się suszy. No i oczywiście jako wisienka na torcie dodajmy piękne kwiaty w różnych kolorach, bo mamy przecież różne odmiany.
które kwitną pod koniec wiosny i na początku lata. Raz jeszcze roślina, która jest absolutnym numer 1. Bodziszek korzeniasty. I jakie mamy odmiany? Jeszcze zobaczcie. Spessart, jedna z najpopularniejszych odmian. Prawdopodobnie dzięki pięknemu kontrastowi między białymi kwiatami a czerwonym kielichem i łodygami. Geranium macrorrhizum gatunek. Troszkę wyższa odmiana niż pozostałe, ale równie doskonała. Czakor, jedna chyba z najładniejszych odmian dzięki swojemu pięknemu, intensywnemu, różowemu kolorowi. Galium odoratum, marzanka wonna. Co za urocza mała roślinka, ale nie daj się omamić jej urokowi, ponieważ raz posadzona w ogrodzie bardzo szybko przejmie kontrolę nad dużą jego częścią. Całe szczęście jest łatwa do wypielenia, także łatwo ją kontrolować. Marzanka bardzo szybko rozprzestrzeni się po ogrodzie, zadomowi się w wielu właściwie warunkach. Na wiosnę, późną wiosną, wczesnym latem będzie kwitła na piękne, małe, urocze, lekko, delikatnie, słodko pachnące kwiatki, a latem będzie zdobiła nasz ogród ładnym dywanem ciemnozielonych, okółkowo umieszczonych liści na łodydze. Marzanka wonna. Lamiastrum galeobdolon. Lamium galeobdolon, gajowiec żółty. Ma różne nazwy. Możemy go spotkać, dziki gatunek, możemy spotkać w lesie, wiosną, na żółto kwitnący. Nie tak bardzo popularna roślina okrywowa, a szkoda, ponieważ ma bardzo dobre cechy. Przede mną odmiana Florentinum. Jest ona silniej rosnąca niż gatunek, ma ładniejszy rysunek na liściach niż sam gatunek, wyraźnie srebrny rysunek, no i większe kwiaty, obfitsze kwitnienie. Tutaj możemy zauważyć przekwitnięty pęd kwiatostanowy. Jesteśmy trochę za późno, więc kwiatów nie widać. A teraz jest moment, w którym wegetacja tak naprawdę eksploduje i możemy zobaczyć takie długie pędy, które wypuszcza ta roślina, żeby szybko pokryć całą tą przestrzeń przede mną. Ale nie ma się co martwić, ponieważ jest ona również łatwa do kontrolowania w ogrodzie, łatwa do wypielenia, także ze wszech miar można polecać tą roślinę jako roślinę okrywową do trudnych miejsc w ogrodzie. Warto również wspomnieć o bergenii. Bergenia dzięki swoim dużym, skórzastym liściom i silnym łodygom szybko pokrywa przestrzeń, jest właściwie bardzo dobrą rośliną okrywową.
Jest także długowieczna, dzięki czemu nie zniknie szybko z ogrodu albo też z terenów zieleni. Dodatkowo różnorodność odmian, jaką mamy dostępną na rynku, pozwala wybrać właściwie rośliny o różnej charakterystyce potrzebnej do danego ogrodu czy do terenów zieleni. Rośliny o dużych liściach, małych liściach, o liściach zielonych, przebarwiających się zimą, o liściach mniejszych, podłużnych, bardziej okrągłych, no ale oczywiście też o różnej barwie kwiatów.